Co tam, Szefciu? Jadłeś coś?
Dzisiaj?
No.
No ze trzy kartofle i kurwa małego kotlecika. A stara mi ogóra da, nie lubię ogóra. Kurwa nie lubię. Ja lubię ogóra.
A co lubisz?
Cześć dostać ogóra, kurwa, którego nie lubisz do obiadu?
Nie, chujowo, nie?
Tudzież mizerii?
No jest chujowo, co?
Wiesz co chciałem? Dostać surówkę z, marchew- z marchewki. I co dostałem?
Marchewki? Ogórka.
Ogóra.
Nie lubisz ogórków kiszonych?
Nie lubię ogórka.
A co lubisz?
Nie pasuje mi do kartofla. Nie pasuje, kurwa.
A co ci pasuje?
Wiesz co? Kartofel z ogórkiem to jest jak kurwa...
To jest jak ksiądz bez różańca.
Nie, gorzej.
Stefan, a co, a co preferujesz? Jakie mięsko preferujesz?
Nie, ja lubię, o, owszem lubię pierś z kurczaka.
A longery? A lo... Kozy wyłącz! A lubisz longery? Kozy wyłącz! Long... A lubisz longery? Z bankomatu?
Yy, nie, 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 nie. Lubię zingera. Pierdolę sobie.
A zinger z czym jest?
Z mięsem yy, kurczakowym.
Kurczakowe mięso ma. A jakie jeszcze inne składniki?
Owszem.
Sos jakiś?
Sos tzatziki albo majonezowy.
A tzatziki z czego jest złożony?
Ale
Z ogórków.
z ogórków ponoć mówią.
I chujowo, co?
A nie, a nie lubię ogórków.
A pomidory?
Nie lubię pomidorów.
A kiełbasę? Krakowską?
Ja lubię, wiejs lubię wiejską.
Toruńską? A lubisz pierniki z Torunia? A Art Cafe lubisz?
<laughs> Art cafe, art cafe, art cafe.
Co jeszcze mi powiesz?
Jesteś kęsza lapęsza.
A co chcesz, żebym ci zagrał?
I tak mi zagra.
Everything?
Nie. No.
Inertię?
Inertii, kurwa.
Inertię, kurwa?
A kiedy grasz?
Później. Ej, Sztefcio, Sztefcio. Ej, a powiedz mi, co z tymi ogórkami w końcu wyszło?
Nie, to wyszło, że nie.
Ale nie, bo patrz, bo ty mówisz, bo ty mówisz, że ogórków nie lubisz, ale go, ale, ale co, wjebałeś go czy nie w końcu?
Wyszło to, że nie lubię ogórków.
Wjebałeś go?
Wjebałem, bo nie chciałem zrobić przykrości mojej mamie.
Aha. A kartofle jakie lubisz? Orliki?
Kartofle dobrze spieczone.
A yy, powiedz mi, sok jaki preferujesz do obiadu lub wino?
Sok z pomarańczy, ale nie czerwonych, tylko normalne pomarańcze. Mnie wkurwia, jak ktoś kupuje sok u mnie w domu z czerwonych pomarańczy. Bo mnie to wkurwia, bo nie lubię.
De, de, de.
Lubię sok z normalnych pomarańczy. Kapujesz to, rodzino? Nie kupujcie mi, kurwa, soku z czerwonych pomarańczy, bo go nienawidzę.
Tak.
Jak chcecie kupować sok z czerwonych pomarańczy, to wypierdalać.
Mów dalej.
Mów dalej, co cię jeszcze boli? Wyżal się mi.
Boli mnie dużo rzeczy.
Ale opowiedz mi, jakie bolą cię rzeczy? Jakie?
Boli.
Jakie?
Boli mnie dużo rzeczy.
A powiedz mi, Szefciu, jak już jest z dupakami?
Chujowo.
O, i tu się zaczynają schody, kurwa.
I tu zaczynają schody, Tomku. Tomcio Paluch. Żyjesz?
Ale żyję, ale co to za życie?
Jakie życie? Powiedz mi. Wytłumacz mi to.
Na pewno nie jak w Madrycie.
A samolotem pływ... ten latasz?
Pływasz, kurwa?
Czasem latam, nie?
Ale na imprezach, na eventach.
No, a tu nie jesteśmy.
To co, pijemy może, co? Za twoje zdrowie.
Ja piję cały czas, całe życie.
No to czekaj, to czekaj.
Stefan, pamiętaj zdrowie wypiję.
Kozi, wypij z nim.
Bo to jest zajebiste, dawaj.
Zdrówko, za Stefana.
Zdrówko, parówko, kurwa. Do jutra. Zeruj.
Zeruj, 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 zeruj.
Zero fałszu, zero fałszu.
Daj kamienia może. Co sądzisz o tym kawałku?
Dobry w chuj.
Ale już emocje?
Uwielbiam, kocham emocje.
Pytaj z R P G są, kurwa.
To co, pogadamy później jeszcze? Dobra.